On naprawdę nie chce. No widać po nim szczerość, że on nie chce. Nie chce chłopina podważać głosu narodu. Nasz premier, Kim Don Tusk, nasza najjaśniejsza perełka polsko-europejska, zabrał kolejny raz głos w sprawie wyborów. I widać po chłopinie, że się martwi, no i jąka się, bo mu to przez gardło nie chce przejść w ogóle, że on musi, no musimy policzyć te głosy, bo tak naród chce. A wola narodu jest dla niego najważniejsza, jak to powiedział. Wiecie, co ja o tym myślę? Poziom jego aktorstwa jest gdzieś na wysokości trudnych spraw. Albo wchodzi demencja, bo on tak przekazuje te wiadomości teraz, jak lekarz o zgonie pacjenta rodzinie. Bo Donald, opanuj się, chłopie. Ta gra już wcale nie jest śmieszna nawet. To jest traktowanie narodu jak bandy imbecyli. I moi drodzy, uważajmy, bo pod tą przykrywką tego zaniepokojenia losem naszego narodu drzemie scenariusz rumuński. I uwierzcie mi, że z całych sił próbują go przeforsować. Na tą chwilę sprawdzają grunt, ale za chwilę przybombią z rewelacją. Co za bezwstydni ludzie, naprawdę. I ten Roman Giertych, który przed wyborami tłumaczył, że nie ma możliwości, żeby pisowcy sfałszowali wybory, bo to jest po prostu wręcz niemożliwe. Musiałoby dziesiątki tysięcy ludzi chcieć wejść na drogę przestępczą. To jest w ogóle nierealne. I nagle po wyborach zmienia zdanie. Nagle to jest realne, no sfałszowali. Ludzie, trzeba umieć przegrywać z godnością. Chociaż o czym my mówimy, wy godności to w ogóle nie macie.